Mówię już tak. <laughs> Siemanko wszystkim! Dawno mnie nie było, nie nagrywałem. Padła mi karta w telefonie. <laughs> Nie miałem do końca jak nagrać. O, ale zbieram się od ponad tygodnia do nagrania takiego prostego odcinka, gdzie chciałem poruszyć kilka tematów, o które ludzie mnie pytają. Pytają mnie jako mnie, dlaczego ja dane rzeczy robię, i pytają ogólnie. To są tematy związane z bieganiem ogólnie. Tak, zawiesiłem się teraz na słowie ogólnie. Mam nadzieję, że ogólnie nie padnie jeszcze ogólnie więcej razy niż ogólnie powinno to być. No. <laughs> Dobra. Pierwsze pytanie, które mi ludzie zadają, no bo ja szukam sobie wyzwań. Cały czas szukam wyzwań. I pytają mnie, czy będę robił triatlon. Dla tych, którzy nie wiedzą, triatlon składa się z trzech dyscyplin. Z pływania, jazdy na rowerze i biegania. I to jest powód, dla którego ja triatlonu robić nie będę. Bo po pierwsze, nie umiem pływać. Znaczy niektórzy twierdzą, że ja umiem pływać, ja twierdzę, że nie umiem pływać. Czyli nie czuję się na tyle swobodnie w tej wodzie, żeby wystartować na jakichś zawodach sportowych. A to jest raz. Dwa, nie mam roweru, który by się nadawał na triatlon i nie przepadam za jazdą na rowerze, a tam trzeba trochę kilometrów przejechać. Więc zostaje tylko trzecia rzecz, trzecia dyscyplina z trzech, tak? Czyli bieganie, którego nie lubię, ale no, interesowałoby mnie z tego. Więc triatlon nie. Ja rozumiem, że ludzie traktują to jako wyzwanie, bo są te podstawowe triatlony, potem są jakieś Ironmany, potrójne Ironmany. W ogóle poczytałem sobie ostatnio historię triatlonu i tam różnych takich dziwnych rzeczy związanych z triatlonem. Super fajnie, bawcie się, ale to nie jest do końca to, co ja bym chciał robić. I nigdy o triatlonie nie myślałem, od razu mówię. Okej. Kolejne pytanie. Część osób, chyba dwie albo trzy, zapytało mnie, a wręcz nawet mówiło, że powinienem to robić. To znaczy powinienem, jeżeli chodzi o biegi z przeszkodami, biegać w elicie. Czym się różni elita? Elita na większości biegów z przeszkodami w Polsce musi samodzielnie pokonać wszystkie przeszkody. Wyjątkiem jest Spartan Race, tam można robić burpeesy, więc można nie pokonać przeszkody. Na Runmageddonie ktoś z elity musi pokonać wszystkie przeszkody, musi to zrobić sam.
Co jeszcze? Bardzo często ma trudniejsze przeszkody na trasie. To takie ciekawostki. Czy mi się chce biegać w elicie? Nie chce mi się biegać w elicie z dwóch przyczyn. Po pierwsze, elita startuje najwcześniej. Więc trzeba bardzo wcześnie wstać. Nie, żartuję, to jest mały powód. Drugi powód, który nie chcę, za elitę trzeba dopłacić. Tak. To, że biegasz i się ścigasz na trudniejszych zasadach, kosztuje cię więcej. Nie chcę płacić więcej, bo nie mam pewności, że ukończę to jako elita. Dlatego, że na przykład na Runmageddonie, jeżeli nie pokonam jakiejś przeszkody, będąc w elicie, zdejmuję opaskę, która oznacza, że jestem w elicie i biegnę dalej na zasadach open. Część ludzi, kiedy to się im wydarzy, to nawet potrafi zejść z trasy, już zakończyć, nawet nie, znaczy nie dokończyć biegu. Dla mnie biegi z przeszkodami to jest taka rozrywka. Czyli ja chcę po prostu dobiec do mety. Nie ścigam się ani z czasem, ani z przeszkodami. Są, to są fajnie, jak są trochę trudniejsze też fajnie, bo mam jakieś wyzwanie, jak są łatwiejsze, to jest mi nudno. Tak jak na przykład w Krakowie trochę nudno mi było, bo było za łatwo. Ale nie mam zamiaru, przynajmniej na razie, biegać w elicie. Gdyby to było na zasadzie takiej, że nie dopłacasz i możesz sobie spróbować, no to może. Ale jednak aspekt finansowy przeważa, że nie. No i teraz właśnie tym płynnie przeszliśmy do finansów. Jak czasem opowiadam ludziom, że biegam i że biegam dużo, znaczy, że robię dużo startów, to mówią, ale to jest drogie i w ogóle jak to? Więc tak, są drogie biegi. Ja takich biegów raczej nie biegam. Może mi się zdarzy jeden w sezonie, może dwa. Większość biegów, zwłaszcza na dystansach, nie wiem, 5-10 km, to jest kilkadziesiąt złotych i te kilkadziesiąt złotych bardzo często zwraca ci się w tym, co dostajesz w pakiecie startowym. Większość biegów oferuje w swoim pakiecie startowym koszulkę. Sama ta koszulka jest warta tam, no też kilkadziesiąt złotych. Często nawet więcej, to mój telefon, nie przejmujcie się.
Często nawet więcej jest warta koszulka, która tam jest, gdybyście ją mieli kupić sobie w sklepie, niż to, ile zapłacicie w pakiecie. Pojawia się na koniec sezonu zawsze wtedy problem. Co robić z taką ilością koszulek? Bo w momencie, kiedy przebiegniesz 10 biegów i na 10 biegach jest koszulka, masz 10 koszulek. Wiadomo, że wszystkich używać nie będziesz. Więc bieganie jako takie, jeżeli chcecie sobie startować, biegać w biegach, nie jest drogie, o ile, to jest też bardzo ważna sprawa, zaplanujecie sobie to wcześniej. Dlatego, że cena biegu rośnie wraz z tym, jak bieg się przybliża. Przykłady bywają takie, że na przykład bieg potrafi pół roku wcześniej kosztować 50 zł, a na starcie biegu, jeżeli jest taka możliwość, żeby do zakupu w biurze zawodów, kosztuje tam, nie wiem, 120. No jeżeli kupicie za 50, no to ten bieg jest fajny, za 120, no już chyba trochę mniej. O, więc nie, jest, jeżeli chcecie biegać i nie chcecie wydać na same starty powiedzmy więcej niż 100 zł miesięcznie, to spokojnie jesteście w stanie dwa, może czasami nawet trzy biegi, bo są biegi, nie wiem, po 20 zł, zaliczyć sobie w miesiącu. To jest dużo, prawda? Mamy 12 miesięcy, jeżeli byście dwa biegi, to już macie 24 starty w ciągu roku tam za 1200 zł. I to nie jest 1200 zł naraz. Tak? Więc jest ok. Oczywiście biegi z przeszkodami są droższe, ale na to też są sposoby, w jaki sposób zrobić, żeby one nie były droższe, a żeby były, powiedzmy, dużo, dużo tańsze. No i to jest nawiązaniem też do kolejnego. Czy w ogóle bieganie jest drogie? Jak każda rzecz, bieganie również może być drogie. Sprzęt do biegania takiej wysokiej jakości rzeczywiście potrafi swoje kosztować. Buty, jeżeli kupujecie sobie buty takie, no idziecie do sklepu dla biegaczy, chcecie wybrać buty, które odpowiadają waszemu stylowi biegania, waszej masie i w ogóle, no to będą rzeczywiście drogie, to jest tam kilkaset złotych. I to jest kilkaset złotych zależnie od tego, ile biegacie, bo no wiadomo, buty się zużywają na bieganiu. Dlatego ogólnie posiadanie jednej pary butów do biegania powoduje to, że za chwilę te buty no zajedziecie, jeżeli będziecie biegali więcej, jeżeli będziecie trenować. No więc wypadałoby mieć tych butów powiedzmy jedne do treningu i jedne do startowania. Te do startowania wypadałoby też przebiegać trochę, żeby wiedzieć, jak się układają. W zeszłym sezonie, mniej więcej w połowie sezonu, pojechałem sobie do Wrocławia i tam miałem bieg i na ten bieg nie wziąłem sobie butów.
Więc poszedłem sobie do Decathlonu, kupiłem najtańsze buty, jakie były do biegania i w tamtych butach przebiegłem chyba z 10 biegów. W międzyczasie coś tam sobie też pobiegałem. One kosztowały 50 zł. Więc za 50 zł byłem w stanie te 2-3 miesiące pobiegać. Z tym, że starłem te buty strasznie. Naprawdę strasznie. Jeżeli sobie zobaczycie buty w Decathlonie, te najtańsze, to one mają takie wypustki mniej więcej takiej wielkości. To ja je zjechałem do zera. Miałem płaską powierzchnię, więc je wywaliłem. Tam po kilku, po trzech miesiącach, jakoś tak. Więc można za 50 zł kupić sobie buty. Można kupić sobie buty za 1000 zł. Są i droższe. Pytanie, jak masz zasobny portfel. No wypadałoby mieć jakieś spodenki, tak? Czy leginsy, które też pomagają trochę w bieganiu. No i koszulka. No ale jak już powiedziałem, tak naprawdę wystarczy ci kupić jedną koszulkę, bo potem biegając, na wielu biegach będziesz dostawał czy dostawała koszulki, w których można sobie trenować, czy biegać kolejne biegi. Więc próg wejścia w bieganie wcale nie jest duży. Tak jak mówiłem, biegi można sobie tam za kilkadziesiąt złotych pobiec bieg. Można spokojnie za powiedzmy 200 kupić sobie już takie sensowne rzeczy do biegania. Oczywiście to nie będzie jakieś bieganie wyczynowe, ale przecież nie mówimy tu o bieganiu wyczynowym, mówimy tu bardziej o rekreacji. O. To właściwie tyle. Chciałem odpowiedzieć na te pytania, dlatego że ludzie bardzo często o nie mnie pytają, a mnie się nie chce odpowiadać za każdym razem, więc będę mógł teraz odesłać ich <laughs> do tego filmiku. Mam nadzieję, że nie nagadałem bzdur, według niektórych. No, i że te informacje w jakiś sposób Wam się przydadzą. Nie będą tylko odpowiedziami na to, co ja myślę, ale też może na pytania, które sobie zadajecie. No to na razie. Trzymajcie się. Sio.
Nawet powiem ci, że się nagrywało teraz.
Tak, a co, myślałeś, że się nie będzie nagrywać?
Nie wiedziałem, że się nagrywało, bo tutaj, wiesz co, miga taka lampka.
A, widzisz.